हाँ।
फोन अंदर रखो फिर।
भैया नमस्ते।
गाड़ी का टायर चेंज करवा दो।
क्यों?
खत्म हो गई। नहीं तो इसे भेज दो, दूसरी ले लो।
तेरी वाली लेता हूँ ना, क्या अदला बदली कर ले।
क्या आजकल पता झगड़ा ही हो रहा है।
क्या क्या झगड़ा हो गया?
कौन सी गाड़ी? वरना
परसों आग लग गई गाड़ी में।
आग लग गई?
हाँ, वो लाइट जो है, बॉक्स लाइट जो है, बम्पर पे रखी साहब एकदम।
चाचू कैसे ले आऊँ? कैसे ले जाऊँ?
क्लच दबा, बटन दबा।
नहीं वो तो पता है।
हाँ।
यहाँ पे अराउंड सोसाइटी के around.
करा।
Yo, siemano, z tej strony wasz ulubiony youtuber Miłosz Gupta, wyglądacie Ranak's Vlogs, to dzień dobry wam i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest taka nocna jazda na motocyklu Royal Enfield Interceptor 650, pojemność silnika 649 ccm,
अच्छा, ये तो ऑन हो गए, बंद है।
moc koni mechanicznych 47 koni mechanicznych, pojemność baniaka 13,7 litrów, 52,Nm torque, 7250 RPM i 5250 RPM w Ntorq.
भैया भी जाएंगे।
No to dzisiaj zapraszam Was na nocną jazdę. Mam nadzieję, że Wam się będzie odcinek podobał i będzie taka króciutka jazda na motocyklu, więc mam nadzieję, że Wam się będzie podobał. To nie będę Wam przeszkadzał w odcinku. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. I nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować mój kanał i wpisać jakiś ładny, fajny komentarz pod filmikiem, a na screenie Wam się wyświetla mój Instagram Ranak Gupta, to możecie też go zafollowować, tam się więcej bardziej poruszam, w sensie jestem bardziej aktywny na Instagramie. O i bardzo Was przepraszam, że nie było odcinków na kanale, ale jakoś tak wyszło i dlatego.
इधर से चलेंगे थोड़ा।
O, i pamiętajcie, jest niefajna niespodzianka pod koniec, będzie szybka jazda, więc oglądajcie do końca, żebyście wiedzieli, o co chodzi, więc nie przeszkadzam Wam, miłego oglądania.
यो jedziemy, superancko.
<laughs> A tutaj córka mojego wujka mówiła, żebym wolno jeździł, bo jeżdżę za szybko, ale jechałem wolno. Więc mam nadzieję, że wam się będzie podobał odcinek, oglądajcie do końca, ja będę tak w połowie filmika się do was przyłączał i wam przeszkadzał. <laughs> No i przepraszam was, że tak nic nie widzieliście, co się dzieje przede mną, znaczy w sensie przed motorem, bo byłem tak podekscytowany, że nawet nie mogłem dobrze nagrać tego, bo tak się zachwyciłem motorem, bo to jest wiadomo moja pasja, to co ja kocham i to co lubię, że tak się zachwyciłem, że nawet nie nagrałem wam dobrze tego vloga, ale przepraszam was bardzo, mam nadzieję, że wam się będzie podobało to, co jest teraz.
क्या?
No to oglądajcie do końca. Ale naprawdę mega cieszę się, że mogłem się przejechać na motocyklu, super, super, super. A na końcu będzie fajna jazda, będę jechał szybko. A teraz w tej części nie przewijajcie, bo teraz będzie szybka, fajna jazda i będziecie mieć perspektywę z drugiej osoby, więc fajnie będzie się, więc będziecie mieć fajnie, żeby zobaczyć, jak się jechało, jak jechałem szybko. I chcę, żebyście napisali w komentarzach, ile kilometrów na godzinę jechałem w tym filmiku, to się za chwilę wam pokażę. I ten, kto zgadnie prędkość, jaką jechałem, będzie przypinowany na moim Instagramie w story, albo lub też w następnym odcinku na kanale, więc komentujcie i napiszcie, ile kilometrów na godzinę jechałem na motorze. O, i czekajcie, tutaj macie perspektywę z drugiej osoby, więc komentujcie w komentarzach, a ja będę ich przypinał na filmikach.